Cześć, to ja, trenerka Ola z WSG Academy Baby. Teraz Ty powiedz głośno, jak masz na imię. Super, w takim razie możemy zaczynać trening. Dzisiaj będziemy ćwiczyć z kostką, ale najpierw się porządnie rozgrzejemy. Odstawiam kostkę, a my zaczynamy. Biegniemy w miejscu. Biegniemy, rączki pracują, nóżki też. Biegnij ze mną, super. Ok, teraz boksujemy. Dokładamy boksujące rączki. Hop, hop, dawaj. Boksujemy. Bardzo dobrze. Zatrzymaj się. Uwaga, teraz będą nóżki skakały jak do pajacyka. Spójrz. Szeroko, wąsko, szeroko, wąsko. Ćwicz ze mną. Hop, hop. Szeroko, wąsko, szeroko, wąsko, szeroko, wąsko. Bardzo dobrze. Ok, teraz nożyczki będziemy robić z nóg. Spójrz. Krzyżuję nóżki, szeroko skaczę. Krzyżuję, szeroko. Ćwicz ze mną. Krzyżujemy szeroko, krzyżujemy szeroko, krzyżujemy szeroko, krzyżujemy szeroko. Bardzo dobrze. Rozkładamy rączki i dwa okrążenia w prawą stronę. Raz i dwa. I dwa okrążenia w drugą, lewą stronę. Raz i dwa. Bardzo dobrze. Powtarzamy jeszcze raz. Zaczynamy. Bieg w miejscu. Biegnij, biegnij, pracujemy. Super. Dokładamy ręce. Hop. Boksujemy. Boksuj ze mną. Bardzo dobrze. Zatrzymujemy się i uwaga, nogi do pajacyka. Szeroko, wąsko, szeroko, wąsko. Hop, hop, hop. Bardzo ładnie. Pamiętasz, co teraz było? Nożyce. Uwaga. Pamiętaj, krzyżujemy i szeroko. Krzyżujemy szeroko. Krzyżujemy szeroko. Krzyżujemy szeroko. Krzyżujemy szeroko. Super, teraz wiatraki. Rozkładamy ręce i lecimy. Dwa kółka w jedną stronę i w drugą. Raz I dwa. Bardzo dobrze. Siadamy teraz. W siadzie skrzyżnym. Prostujemy plecki. Odkładamy ręce na kolanka i kiwamy główką na tak. Góra i dół. Super. Góra i dół. Teraz na nie. Na boczek główka chodzi. Bardzo dobrze. Teraz naszym noskiem rysujemy dwa kółeczka w jedną stronę. Super. I w drugą stronę. Bardzo dobrze. Duże kółeczka. Rozkładamy ręce i klaszczemy 5 razy nad głową. Licz ze mną. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. Bardzo dobrze. Jeszcze raz. Rozkładamy rączki i teraz będziemy, spójrz, kręcić takie malutkie kółeczka w przód, ok? Kręcimy malutkie, malutkie, coraz szybciej, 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 szybciej. Odpoczywają nam ręce. Odpoczywają i rozkładamy. Teraz kręcimy malutkie kółeczka do tyłu, ok? Kręcimy, kręcimy malutkie, coraz szybciej, coraz szybciej, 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 szybciej i odpoczywamy. Bardzo dobrze. Ostatni raz rozkładamy rączki i teraz trudne ćwiczenie. Próbujemy kręcić samymi przedramionami, ok? Zobacz, staram się tutaj w łokciu zgiąć rękę, ok? Do przodu i do tyłu. Bardzo dobrze. Ok, teraz wstajemy. Wstań ze mną i będziemy gąsienicą. Pokazuję, spójrz. Idą rączki w dół, skłon tułowia. Odkładamy rączki na ziemi. Idą one na spacer. Kładziemy się na brzuszku i wstajemy. Rączki wracają ze spaceru. Prostujemy się. Dwa razy zrób ze mną, ok? Rączki w dół, idą na spacer. Gąsienica idzie na spacer. Odłóż brzuszek i góra, hop. Bardzo dobrze. Jeszcze ostatni raz. Rączki idą na spacer. Odłóż brzuszek i do góry. Hop, hop, hop. Bardzo dobrze. Ok. Teraz przyjmujemy pozycję kotka. Spójrz, kotek. Pamiętaj, żeby pupa nie dotykała pięt, ok? Podnieś pupę do góry. No, odwrócę się do Ciebie przodem. I teraz kotek macha nam jedną rączką. Machaj do mnie jedną ręką. Bardzo dobrze. Odkładamy druga ręka. Machamy drugą ręką. Super. Spójrz, teraz będziemy machać jedną nóżką. Prostujemy nogę i próbujemy strzepać buciora. Dawaj. I teraz druga noga. Hop. Wyprostuj nóżkę.
Bardzo ładnie. Uwaga, teraz czas na wodę. Bardzo dobrze. No dobra, to sięgam po kostkę, bo tak jak powiedziałam na początku, dzisiaj właśnie z kostką będziemy wykonywać różne ćwiczenia. Spójrz, na każdej ścianie są różne kropeczki, prawda? Znaczy różna ilość kropeczek. Na jednej jest bardzo dużo, a na innej malutko. Będziemy razem liczyć te kropeczki i wykonywać tyle powtórzeń, ile jest kropek na ścianie, ok? Zaczynamy. Zaczniemy od tego, że zamknę oczy i losuję ściankę. Uwaga, uwaga, hop! Spójrz, ile tutaj jest kropek? Pomożesz mi liczyć? 1, 2, 3. 3 kropki, prawda? Więc wykonujemy 3 pajacyki. Najpierw spójrz, jak wygląda poprawny pajacyk. Szeroko nóżki, rączki idą do góry i wracają nóżki i rączki. Teraz ze mną 3 pajacyki. Uwaga, start. 1, 2, 3. Bardzo ładnie. No dobra, to losujemy dalej. Uwaga, uwaga, hop. Ile jest tych kropeczek tu? Pomóż mi liczyć. Ile widzisz kropek? 1, 2. 2 kropki. Doskonale. No dobra, to teraz wykonujemy 2 przysiady. Pamiętaj, przyklejamy stopy do podłogi na szerokość bioderek. Pamiętaj, że nogi są przyklejone, więc pięty też dotykają do ziemi, ok? Prostujemy się i spójrz, najpierw schodzimy do dołu i prostujemy się, ok? 2 razy powtórz ze mną. Uwaga. 1, super. 2, bardzo ładnie. No dobra, to losujemy dalej. Zamknęłam oczy, losuję, hop. Ile tu jest kropek?
Jedna, bardzo mało, prawda? No dobra, to teraz będziemy wykonywać tylko jedno ćwiczenie, jedno powtórzenie. Padnij, powstań. Najpierw pokazuję, zobacz, padamy na ziemię, na brzuszku. Hop, padamy i teraz podskakujemy do góry. Spróbujesz ze mną? Jeden raz. Uwaga, 3, 4. Padamy na ziemię. Super. I podskakujemy do samej góry. Bardzo ładnie. No dobra, sięgamy dalej. Zamykam oczy i losuję. Losujemy. Hop. Ile tu jest kropek? Pomóż mi liczyć. 1, 2, 3, 4. 4 kropki. Wiesz, co teraz będziemy robić? 4 razy skaczemy na jednej nodze, dobra? Uwaga, stań na jednej nodze. Stoisz, ja, uwaga, stoimy i 4 razy podskakujemy do góry. 1, 2, 3, 4. Doskonale! No dobra, to teraz trzeba wylosować kropeczki na drugą nóżkę, prawda? Zamykam oczy. Tą ściankę wybieram. <gasps> Ale dużo tych kropek, no zobacz. Bardzo dużo, prawda? Liczymy. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 powtórzeń. Ok. Stajemy teraz na drugiej nóżce i ile razy skaczemy, bo już zapomniałam. 6. 6 razy podskakujemy na jednej nodze. Uwaga. 1, 2, 3, 4. Trudne. 5, 6. Brawo! No dobra, to teraz jeszcze raz losujemy. Uwaga, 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 zamknięte mam oczy, nie podglądam. Hop! Ile tu tych kropeczek jest? 1, 2, 3. 3 kropeczki, ok. Spójrz, teraz wykonamy skok obu nóż, ok? Jak piłeczka. Łączymy, związujemy nasze nóżki, zasznurujemy, żeby skakały razem i spójrz tak. Hop, hop, hop. 3 razy podskakujemy do góry. Uwaga, ty ze mną. Uwaga, do góry. 1, 2, 3. Bardzo dobrze. Ostatnie zadanie. Hop.
Ile tu jest tych kropek, bo znowu widzę bardzo dużo. Pomóż mi liczyć. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kropeczek. Uwaga, teraz będziemy klaskać pod kolanami, ok? Spójrz, hop, podnosimy nóżkę wysoko i klaszczemy. Liczysz ze mną. 1, 2, 3, 4, 5. Wow, bardzo dobrze. No dobra, teraz zmienimy troszkę zasady i będziemy też losować, ale ilość kropek będzie oznaczała ilość sekund, ok? Dobra, to zamykam oczy. Hop. Jakoś kojarzę tę ilość kropeczek. Ile tutaj jest? Licz ze mną. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kropek, czyli 5 sekund musimy wytrzymać jak bocian. 1 na jednej nodze, 2, 3, 4, 5. Bardzo dobrze. Dobra, teraz druga noga. Zamykamy oczy. Hop. O, jakoś malutko chyba, co? Ile tu jest kropeczek? 2, bardzo ładnie. No dobra, to stajemy na drugiej nodze i znowu robimy bociana. 1 i 2. Bardzo ładnie. Ok. Losuję, losuję, zamykam oczy. Hop. Ile tych kropek? Licz. 1, 2, 3. 3 kropeczki. Siadamy na niewidzialnym krześle na 3 sekundy. Spójrz, tylko się nie wywróć, ok? Nóżki stawiamy na szerokość bioderek i siadamy na niewidzialnym krzesełku. Usiądź ze mną, nie wywróć się do tyłu i liczymy. 1, 2, 3. Wstajemy. No dobra, możemy się chyba napić wody, co? Pa!
Dobra, ściągamy buciki i skarpetki, ok? Ściągamy. Ściągnij ty też buciki i skarpetki, jeśli masz. I czekam na ciebie. O nie, skarpetki musimy mieć, bo będziemy dźwigiem. Zapomniałam. Mam już swoje skarpety. Zapomniałam, że będziemy się z nimi dzisiaj bawić. Odkładamy skarpeteczki. Kostka tutaj już leży, bo teraz jej nie będziemy używać. Usiądź sobie wygodnie, oprzyj się rączkami z tyłu i spróbuj jedną nogą podnieść skarpetkę do góry. Udało Ci się? Jeszcze raz spróbuj. Rozczapiżamy, zobacz, rozczapiżamy paluszki i ściskamy. Bardzo ładnie. Druga noga teraz, ok? Drugą nóżkę połóż na skarpetce. Szeroko paluszki, zaciśnij i podnieś skarpetę do góry. Bardzo dobrze. Teraz utrudniamy zadanie i spróbujemy podnieść obie skarpetki naraz. Kładź paluszki na skarpetce, szeroko zaciskamy, podnosimy do góry. Bardzo ładnie. Ok, wstajemy. Wstajemy i tak, nóżki szeroko, pooddychamy. Pamiętaj, oddychamy, wdychamy powietrze noskiem, wypuszczamy ustami. I pracują rączki, do góry rączki, nosek i wypuszczaj ustami. Nosek, rączki pracują i ustami wydychamy. Nosek i ustami. Bardzo ładnie. Teraz dodamy wspięcie na palce, ok? Uwaga, nosek i wspięcie na palce, ręce w górę. I wypuszczamy powietrze ustami. Nosek i palce do góry. Bardzo ładnie. Ostatni raz. I wypuszczamy ustami. Bardzo ładnie. Uwaga. Teraz idą nasze paluszki na spacerek do naszych stópek, sprawdzić, czy mają łaskotki. Gili, gili, gili. Moje nie mają. Pamiętaj, żeby mieć cały czas proste kolanka, ok? Wyciągamy się wysoko, wysoko, wysoko. I jeszcze raz, paluszki idą na spacerek do naszych małych paluszków u stopy. Proste kolanko i sprawdź, czy masz łaskotki. Prostujemy się, wyciągamy się w górę. Bardzo ładnie. Teraz łączymy nasze nóżki i też rączki idą na spacerek, proste kolanka, dotykamy ziemi.
I podnosimy się. Bardzo ładnie. Siadamy znów po turecku, albo nie po turecku, w motylku. Łapiemy się za paluszki, prostujemy plecy i motylek leci. No to może ja zacznę, dobra? Ja dzisiaj z moim motylkiem chciałabym lecieć na salę zabaw i watę cukrową różową. A ty gdzie chciałbyś lecieć ze swoim motylkiem? Wymyśl szybciutko, gdzie byś chciał lecieć i co byś chciał z tym motylkiem zjeść. Tylko pamiętaj, nóżki cały czas pracują, dobra? Lecimy, lecimy. Wow, ale masz super pomysł! No dobra, to czas teraz odpocząć chwilkę z tym motylkiem. Kładziemy się na plecki, połóż się na plecy, odłóż rączki i nóżki, tak żeby Ci było wygodnie i się zrelaksuj, oddychaj głośno, głęboko, nie głośno, oddychaj głęboko, noskiem wdychamy powietrze i wypuszczamy ustami. Zamknij oczy i odpocznij po ćwiczeniach. Ja teraz policzę do 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Powolutku wstajemy i się przeciągamy. Fajnie dziś było z Tobą poćwiczyć. Bardzo Ci dziękuję i do zobaczenia na kolejnym treningu. Pa!